W tej chwili znajdujemy się w Centralnym Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Kaliszu. W zajęciach biorą udział funkcjonariusze, studenci, policjanci, młodzież. Ćwiczą walkę z zakresu jiu-jitsu, Krav Magi, kombatu. Starają się podnieść swoją sprawność fizyczną na wyższy stopień. Bardzo dużo dzieci uczęszcza na zajęcia, uczą się samoobrony oraz różnych elementów związanych z gimnastyką. Zajęcia są prowadzone w ramach Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy i Pracowników Więziennictwa. Są bezpłatne. Tutaj może każdy trenować, oczywiście po uprzednim sprawdzeniu.